Cześć wszystkim. Widzę, że już są osoby, które czekają na naszego live'a. Dajcie znać, że jesteście. Może napiszcie też przy okazji, z jakiej miejscowości jesteście. Będzie nam łatwiej komunikować się. Zgodnie z zapowiedzią porozmawiamy dzisiaj o ochronie dochodu w sytuacji, kiedy zachorujemy bądź też będziemy po wypadku. Zanim jednak przejdziemy do tego, kilka słów o moim wcześniejszym live'ie. Otóż po tym live'ie Janek zapytał mnie, o co chodzi z tą sprzedażą naturalną. Ja najkrócej odpowiadam zawsze, że jest to rozmowa. Ja wiem, każdy powie, że przecież jak agent przychodzi, to co robi? Rozmawia. Ale ideą tego jest to, aby uzmysłowić tak naprawdę rozmówcy, co potrzebuje. Bo często jest to złudne, kiedy dzwonisz do agenta bądź sprawdzasz przez internet, a potrzebuję tylko to czy tamto i sprawa załatwiona. Tak naprawdę to nie o to chodzi. I w trakcie tej rozmowy najważniejsze jest to, aby po jej zakończeniu mój rozmówca wiedział, czego potrzebuje. I ja się nie obrażam, jeżeli ktoś po tej rozmowie nie kupuje u mnie żadnej polisy. Ja też zawsze się śmieję, że ja nie jestem od tego, żeby ktoś mnie lubił, ale od tego, żeby zabezpieczyć go tak, jak potrzebuje. Tak przy okazji wspomniałem ostatnio, że twórcą tej sprzedaży naturalnej jest Fryderyk Karzełek. To tak przy okazji polecę Wam jego książkę autobiograficzną Pieniądze są sexy. Fryderyk opisuje w niej swoją historię. Historię od momentu, kiedy był w Niemczech, tam kopał rowy, do czasu, aż po powrocie do Polski został milionerem. I do dzisiaj Fryderyk pomaga innym. Może się zdziwicie, ale codziennie rano o godzinie 5:55 Fryderyk spotyka się z przeszło 1000 osób w klubie 555. Także zapraszam Was też do tego klubu. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego spotkania.
Tak jak zadałem pytanie ostatnio, co możesz zyskać, chroniąc swój dochód? Ja uważam, że przede wszystkim spokój. I potwierdzają to osoby nie tylko te, które mają wypłacone świadczenie, ale także te, które wykupiły taką polisę ochrony dochodu. Bo szczególnie u przedsiębiorców z tyłu głowy często jest, a co będzie, jeżeli zachoruję? Co będzie, jeżeli coś mi się stanie? Są różnego rodzaju opłaty dotyczące samego funkcjonowania firmy, ale też zwykłe opłaty domowe czy kredyty. Tak zaplanowałem w granicach 20 minut, powiem o tym, na czym polega ta ochrona dochodu. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę bardzo, zadawajcie, odpowiem na nie na koniec spotkania. Jeżeli nie będzie mnie słychać, tak, bo zaraz zniknę, to dajcie znać, że nie słychać. Było mnie słychać czy nie? Nie ma chętnych do odpowiedzenia? Halo? No cóż, jesteście niemożliwi. Dobrze, to w takim razie, żeby nie było, to będę widoczny, tak? Więc dla kogo jest ta ochrona? Przede wszystkim są to przedsiębiorcy i osoby wykonujące wolne zawody, typu pielęgniarka, lekarz, adwokat, weterynarz, ale też osoby zatrudnione na etacie o wysokich, bieżących zobowiązaniach finansowych. Bo nie chodzi o to, żeby dla osoby, która dostaje normalnie wynagrodzenie, pracuje na etacie, a jednocześnie nie ma jakichś kredytów, szczególnie hipotecznych, taką ochronę brać. Jaki jest zakres ochrony? Przede wszystkim to są świadczenia na wypadek utraty w związku z całkowitą, okresową lub trwałą niezdolnością do pracy na skutek choroby lub nieszczęśliwego wypadku. Świadczenie na wypadek śmierci wskutek nieszczęśliwego wypadku, a także w przypadku inwalidztwa. Są też oczywiście klauzule dodatkowe, o których powiem za chwilę. Co jest ważne?
Limity to jest do 10 milionów złotych. Jednak no wiadomo, każdy by chciał 10 milionów, ale maksymalna wysokość świadczeń jest zależna od przychodów osiągniętych przez osobę, która się ubezpiecza z tytułu pracy w wykonywanym zawodzie w ciągu 12 miesięcy przed zawarciem umowy. To, co proponuję, to jest ubezpieczenie Lloydsa, stąd też dwa zdania. Przypuszczam, że większości z Was Lloyds kojarzy się przede wszystkim z ubezpieczeniami statków. Ale jako ciekawostkę Lloyds ubezpieczył także nogi Ronaldo na skromną kwotę 144 milionów złotych. Ale to, co nas interesuje w tym momencie, to właśnie ta ochrona. I teraz takie porównanie. W ZUS-ie płacąc składkę tak około to jest 76 zł miesięcznie, chorobowe dla przedsiębiorcy to jest zwykle 1300 zł. Natomiast u Lloydsa składka około 90 zł to tak zwane prywatne chorobowe to jest 5000 zł. Na czym polega wyjątkowość oferty Lloydsa? Przede wszystkim całkowita okresowa niezdolność do pracy, czyli przez pewien okres, to jest świadczenie dla przedsiębiorcy wypłacane od 22 dnia choroby lub jeżeli jest to po wypadku, to od 15. Czyli ktoś zachoruje, to przez 21 dni nie ma płacone, dopiero od 22. I wypłacane takie świadczenie jest w zależności od umowy, którą zawiera się, przez 24, 36, 48 lub też 60 miesięcy. I co jest ważne, to jest to świadczenie w przypadku niezdolności w konkretnym zawodzie. To jest to, co tą ofertę wyróżnia na tle innych firm, gdzie mówimy o konkretnym zawodzie. Ponieważ obojętnie, czy to będzie już na przykład ta trwała niezdolność do pracy, to najczęściej jest tak, że w większości firm jest, że w ogóle nie możesz pracować. Natomiast w tym przypadku to jest w konkretnym. Jeżeli jesteś lekarzem, nie możesz pracować jako lekarz, to otrzymujesz to świadczenie. I teraz takie przykłady. Słychać mnie dobrze? <laughs> Jeżeli jest całkowita okresowa niezdolność do pracy i umowa jest na przykład na 5 miesięcy, w przypadku złamania nadgarstka w wyniku upadku z roweru, czyli jedziesz rowerem, upadek, otrzymujesz L4.
Okres oczekiwania jest 14 dni, czyli przez, tak jak wspomniałem, przez 14 dni nie ma wypłaconego świadczenia. Następnie masz chorobowe przez 6 miesięcy, jest wypłacane przez 6 miesięcy ta kwota 5000 zł. Czyli łącznie 30 tysięcy do wypłaty. Ponieważ okres odszkodowawczy, czyli ten okres, na który się umawiamy z firmą, wynosi 24 miesiące, to do wykorzystania okresu jest jeszcze 18 miesięcy. W przypadku jakiegoś odnowienia tego akurat złamania. Inny przykład. I tu mówimy teraz o całkowitej niezdolności do pracy. Nowotwór. Polisa, bo wszystkie polisy są zawsze zawierane na okres 12 miesięcy. Choroba, czyli 21 dni. Następnie, no, tu jest przykładowo, przez 8 miesięcy jest wypłacane świadczenie. No, nowotwór ma to do siebie, że może się odnowić. Jeżeli w ciągu tych 24 miesięcy odnawia się ponownie, no to jest znowu wypłacane przez 12 miesięcy. Czyli łącznie jest wypłacone 200 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o polisy, tak, które są, tak jak wspomniałem, zawsze zawierane na okres 12 miesięcy i niezdolność do pracy musi się pojawić w tym okresie, czyli w ciągu 12 miesięcy, kiedy jest ta zawarta umowa. I teraz tak, jeżeli mamy opcję całkowitej okresowej niezdolności do pracy, zaznaczam, w zawodzie, tu jest przykładowo 5 tysięcy, całkowita trwała niezdolność do pracy jest 300 tysięcy. Jest udar mózgu. Polisa zawarta oczywiście na 12 miesięcy, udar po 21 dniach jest wypłata przez 12 miesięcy i ponieważ na podstawie dokumentacji stwierdzono, że jest to całkowita trwała niezdolność do pracy, czyli w danym zawodzie klient nie będzie mógł już pracować, to jest wypłacane 300 tysięcy. Ale ponieważ przez te 12 miesięcy było wypłacane po 5 tysięcy, jest wypłacane 60, to po roku jest wypłacana reszta, czyli 300 tysięcy odjąć 60, jest dopłata 240 tysięcy złotych.
I teraz jak ustalamy te sumy ubezpieczenia, żeby mieć ten milion, tak, o którym wspomniałem na początku? Są brane pod uwagę przychody z ostatnich 12 miesięcy poprzedzających zawarcie umowy. Mówimy tu o przychodach z uwagi na to, że jest to skierowane przede wszystkim dla przedsiębiorców, czyli uwzględnia się przychody, a nie dochody. I co jest ważne, jest to generowane osobiście w zawodzie wskazanym w polisie. Czyli jeżeli jest to lekarz, to musi sam osiągać te dochody. Jeżeli jest to kierowca, to jeżeli ma umowę jako jednoosobowa działalność, to sam osiąga. Jeżeli ma umowę o pracę, no to jest to już inna sytuacja. Ale też, tak jak wspomniałem, może mieć taką ochronę. I przy zawieraniu umowy jest to oświadczenie. Natomiast jeżeli dojdzie do zdarzenia, to ubezpieczyciel wtedy wymaga udokumentowania przychodów. Jest to najczęściej PIT albo wyciąg z księgi przychodów i rozchodów. I teraz to, co wspomniałem. Okresowa niezdolność do pracy, czyli tak zwane prywatne chorobowe, minimum 1000 zł, maksimum 65% średniomiesięcznego przychodu. Czyli no, jeżeli przychód jest 10 tysięcy, no to siłą rzeczy maksymalnie może być 6,5 tysiąca złotych. Przy trwałej niezdolności to jest ten milion, jednak nie więcej niż dziesięciokrotność rocznych przychodów. I tak jak wspomniałem, to jest oceniane w momencie, kiedy przychodzi do ubezpieczenia. Oprócz ochrony dochodu są jeszcze opcje dodatkowe, o których powiem za chwilę. Co jest też ważne, zakres ubezpieczenia dotyczy całego świata 24 godziny na dobę. Jest też możliwość dołączenia sportów ekstremalnych. O, tak to można nazwać. Czyli, a wyłączone są udziały w zawodach i wyścigach. Chyba że oczywiście wcześniej przy zawieraniu umowy jest to ujęte, no to wtedy jest inna sytuacja. Jeżeli chodzi o choroby, to nie ma żadnego katalogu. Są jedynie wyłączone choroby umysłowe, psychiczne, depresji, HIV, a także stany zwyrodnieniowe stawów i kręgosłupa. Ale oczywiście można zgłosić wcześniej choroby istniejące do tego I wtedy jest to ujęte, ale jeżeli zgłosimy, że chorujemy na coś, nie znaczy to, że w momencie, kiedy przez to będziemy niezdolni do wykonywania zawodu, no to będzie wypłacone świadczenie. Musi to być wykluczone przyczynowo-skutkowo. Teraz tak, w ramach polisy jest też możliwość rozszerzenia o samą śmierć w wyniku nieszczęśliwego wypadku, a także inwalidztwa. Możliwość też rozszerzenia o amatorskie uprawianie sportów ekstremalnych, czyli jazda na motocyklu, nurkowanie, pilotowanie samolotów, skoki spadochronowe. To są te rzeczy, które często się uprawia, nawet amatorsko, a nie jest to objęte standardowo. W przypadku polisy o wysokości powyżej 300 tysięcy jest też zasiłek pogrzebowy, czyli do 25 tysięcy. Jest też refundacja kosztów przystosowania do życia w niepełnosprawności do 200 tysięcy, czyli trzeba dostosować mieszkanie, może samochód trzeba kupić, wózek inwalidzki, na to też są środki. Jest też trwały uszczerbek na zdrowiu i tu już mówimy o takich rzeczach typu złamanie, naderwanie mięśni i tu jest uwzględniane to procentowo. I coś, co jest, można powiedzieć, że bardzo ciekawe, to jest dzienne świadczenie szpitalne i rekonwalescencja w domu. Dlaczego mówię ciekawe? Przecież to nie jedna firma ma, prawda? Ale to jest 500 zł za jeden dzień pobytu w szpitalu. I sytuacja wygląda w ten sposób, że wypłacane jest od czwartego dnia, czyli za pierwsze 3 dni nie jest, ale od czwartego i po przyjściu do domu mamy zwolnienie lekarskie, czyli musimy odbyć rekonwalescencję w domu i tu jest wypłacane też 500 zł za każdy dzień i za tyle dni, ile przebywaliśmy w szpitalu. No to teraz policzmy sobie koronawirus, to jest najczęściej 30 dni w szpitalu, czyli 30 dni tam byliśmy w szpitalu, no to 27 razy 500 plus drugie 27 w domu, no to już jest ciekawa kwota, prawda? No i oczywiście refundacja kosztów medycznych do 10 tysięcy, czyli tu mówimy o leczeniu, rehabilitacji, różnego rodzaju środkach.
No i to, co często jest dla wielu osób najważniejsze, ale podkreślam, nie należy się sugerować składką. I teraz takie przykładowe składki miesięczne. Jeżeli mówimy o czasowej niezdolności do pracy, czyli przez jakiś okres nie możemy pracować, to będąc w wieku 30 lat za składkę 83 zł przez rok, dwa, nawet trzy możemy dostawać co miesiąc 5000 zł. W wieku 40 lat, na przykład przy składce 183 zł, to jest co miesiąc 10 tysięcy. A natomiast w opcji miesięcznego świadczenia z tytułu czasowej niezdolności do pracy oraz trwałej niezdolności do pracy, no to 30 lat, składka 172 zł miesięcznie, to jest 5 tysięcy co miesiąc i w przypadku, jeżeli się okaże, że jest to trwała niezdolność do pracy w tym konkretnym zawodzie, w którym pracujemy, no to jest 500 tysięcy złotych. Sami musicie to Państwo ocenić. No. Nie widzę pytań. To może tak. Wcześniej dostałem takie pytanie. Jeśli zatrudniam pracowników, czy mogę skorzystać z tego ubezpieczenia? Tak, oczywiście, ponieważ to jest oferta dla prowadzących działalność gospodarczą, nie tylko indywidualnie, ale też w formie spółek, czy z o.o., czy spółek cywilnych, ale wtedy do wszystkiego firma podchodzi indywidualnie, ponieważ podstawą jest to, aby ten dochód był osiągany osobiście. Ale siłą rzeczy, na przykład, jeżeli już o lekarzu, o którym mówiłem, lekarz zatrudnia asystentkę, no to siłą rzeczy, jeżeli on nie będzie mógł pracować, no to nie będzie żadnego przychodu, bo asystentka nie jest od leczenia. I podobnie w firmie, jeżeli ktoś zatrudnia pracowników, ale on akurat odpowiada za coś, co ma wpływ na funkcjonowanie całej firmy, no to siłą rzeczy także otrzyma. Ale to są już rzeczy, do których należy podchodzić indywidualnie. Kolejna sprawa, od czego zależy wysokość składki? No to już częściowo odpowiedziałem, tak? Przede wszystkim od wieku, ale też ryzyka zawodowego, ponieważ inne ryzyko będzie miał na przykład lekarz, inny kierowca, a inny jeszcze kierowca zawodowy jeżdżący za granicą.
No, zakresu ubezpieczenia, czy to będzie trwała niezdolność, czy okresowa. No i wreszcie wysokość świadczeń, jakie klient, pacjent będzie chciał otrzymywać. Tak to wygląda praktycznie. Pytania nie pojawiły się, ale dziękuję tym, którzy są ze mną. Szkoda, że się nie odzywacie, ale i tak zapraszam wszystkich do polubienia mojego fanpage'a Bezpieczne Ubezpieczenie. A kto nie był jeszcze na moim blogu, to zapraszam bezpieczneubezpieczenie.pl. Tam między innymi możecie pobrać skrypt Racjonalne Ubezpieczenie. Jest to skrypt, w którym wyjaśniam, na co zwrócić uwagę przy zawieraniu ubezpieczeń. No, wiele osób, które już go pobrały, to potem w rozmowie mówiły, że faktycznie są rzeczy, na które się wcześniej nie zwraca uwagi. Oczywiście zapraszam Was do kontaktu osobistego. Możecie dzwonić, pisać, a widzimy się za tydzień i wtedy, już ponieważ miałem wcześniej też pytania dotyczące ochrony prawnej, to porozmawiamy właśnie o ubezpieczeniu prawnym. Także widzimy się w poniedziałek. Jeżeli macie jakieś problemy, pytania, które nie są dla Was jasne, to piszcie do mnie. ksuszka@bezpieczny.pl bądź też w postach i będziemy na to starali się odpowiadać. Jeszcze nawiązując do wcześniejszego mojego live'a, pamiętajcie, w sytuacji, kiedy trzeba oszczędzać, głęboko należy się zastanowić, czy oszczędzanie zaczynać od likwidowania polis. Jeżeli nie wiecie, czy warto, czy nie, zawsze możemy zrobić bezpłatnie taką analizę tego, co posiadacie. Bo często jest tak, że płaconych jest dużo polis i często się dublują. To wtedy dlaczego by nie? Można zlikwidować. Ale ogólnie proponuję, aby jednak nie korzystać z tego. Likwidacja polisy to jest ostateczność. No, mam nadzieję, że pewną wiedzę macie, że jest to dla Was wartość dodana i nie straciliście tych 25 minut na darmo. Dziękuję i do zobaczenia w poniedziałek.